Chciałam porozmawiać sam na sam. Okej. Coś sobie wyjaśnijmy. Twoja próba zatrzymania Ochmana to jest pokaz braku profesjonalizmu. Dlaczego nie wezwałeś wsparcia? I co z tego? Każdy w tym fachu nosi jakąś ranę w sercu. Kogoś stracił, kogoś nie ostrzegł. Wiem. Ale ja w swoim teamie potrzebuję samotnych myślicieli. Potrzebuję ludzi z głową na karku. Pod warunkiem, że tej głowy nie tracą. Dlatego po prostu może nie przeszkadzaj. Emocje są złym doradcą, komisarzu. Złapiemy go, posadzimy na ławie oskarżonych. Ale na moich warunkach.